Marne prognozy, bo zniknął mi promyk. Nie pisz, zapomnij, bo za duże schody. Dla mnie to lobby, nie ma tam drogi. Za duże torby, dragi i lody, kosmosy, potwory, bo prawie zginąłem od kosy. Zacząłem zaloty na wysokie progi. Dawaj, weź mnie potnij, dawaj, weź mnie dotknij, odblokuj. Zanim zniknę w syfie dalej udaję, że nic nie widzę. Na, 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 na. Wyziona ostatnią iskrę, nic tam nie pomoże w zimie. Przejebane masz, przelotem pchamy gras, nic nie rozłączy nas. Ostatnie minuty jak ostatnie szlugi, nic dobrego mam. Chyba że to będzie strzał, ram pam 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 pam. Na chuj te starania jak stargana bania. Turbem dogania nas jebana mara. Jak coś się spierdoli, zawsze ogarniam. Słońce odsłania mi moja kochana. Ten promyk zostaje co rana. Spijamy smutek jak litry szampana. Żeby był uśmiech, to ważna ustawa. Inni pierdolą mi kłamstwa, na chuj to ja nie wiem i tak wyjdą na jaw. Niestrawność pogarsza, niesprawnie się czuję, jak lecą mi łzy. Kiedyś nauczę się żyć, chciałem być dobry, a staję się zły. Butelki potłukły na bruku, głowa mnie boli od szumu, a dalej w nim siedzę i skąd mam ten upór? Się czuję jak upiór, tu czekam, jakbym się wypierzał. Powoli was kurwa wyprzedzam, aż się gotuje krew. Biała korona tu na mnie i macie już rapu papieża. Wszystkie te ciosy trafiają na zderzak. Yo, hej, yo, wszystkie te ciosy, hej, yo, wszystkie te ciosy, yo, yo, wszystkie te ciosy trafiają na zderzak. Lecą przez nosy te cioty i pójdą na wieszak. Pierdolę te białe kurestwa. Macie sposoby na życie w tych ciechach. TikToki, pornosy i cieplutki kocyk. Ja zwiedzałem rowy, ty trąbił mi pociąg, żebym się nie skończył. Dobrze, że nie patrzył w oczy. Kajtusia przygody, już mam tego dosyć. Reksy odloty, poczucie tęsknoty jebanych psycholi bez samokontroli. Ja pełny ambicji, no a pusty stolik. Mikrofon jest emocja, zrobię nim tylko te puste lub tłuste banknoty, by chmury rozgonić. Ej, bo niebo jest pełne emocji, a spadną tu na mnie już tylko te puste banknoty. Puste lub tłuste banknoty. Puste lub puste banknoty. Puste lub puste banknoty.